Luty w Playerze to najlepsza rozrywka. Programy pełne emocji. Królowa przetrwania.
Albo my zjemy dżunglę, albo dżungla zje nas.
Magda gotuje internet.
Plotkarskie serwisy zaczęły o tobie pisać po założeniu bloga.
Mistrzowskie pojedynki Eternal Glory.
Dużo osób mówi, że to lepsze niż seks.
<laughs> Seriale znane i kochane na Wspólnej.
Nie będzie żadnej ugody.
Yellowstone i najgorętsze premiery z wypożyczalni Playera. Władca Pierścieni, Wojna Rohirrimów.
Przyjmuję twe wyzwanie!
Wybraniec.
Donald Trump do pana Kona. Donald kto? Donald Trump.
Substancja.
Ale nam się trafił aniołek przeboski.
Vaiana 2.
Wszystkich was czeka śmierć.
Gladiator 2.
Przejmuję to miasto.
Oglądaj w Playerze.